Dzień dobry, dzień dobry. W kolejnym, Jezu, jakie mam dzisiaj y, nieład włosów. E, dzień, dzień, wiecie, takiego y, brzydkiego włosa, czy jak to tam się mówi. No, gotowi na vlogmasy, bo naprawdę będzie dużo fajnych inspiracji. Będzie można też coś wygrać. Tak, dobrze słyszycie. Coś, co może być prezentem i tak dalej. Fajne przepisy i w ogóle świąteczna atmosfera. Wiecie co, ja tylko najpierw muszę polecieć do swojego lekarza na tam fizjoterapię. Dobrze mówię, fizjoterapię, czy jak to się mówi. Więc odezwę się do Was soon, później, jak wrócę. Albo kiedyś tam lecę, bo się spóźnię. Także wiecie, ten klimat świąteczny ja Wam się postaram przekazać już od teraz. Dzisiaj pogoda jest taka, jak widzicie, mglisto, mrzawka pada taka, jakby ktoś pluł na mnie z nieba, ale jest okej. Nie jest zimno, nie ma mrozu, nie ma wiatru, nie piździ po oczach. No, jeżeli chodzi o ozdoby świąteczne gdzieś na mieście, to są, no w dzień się nie palą, wiadomo. Wczoraj już w Paisley, czyli w miasteczku obok, był, były zapalane światełka. Trzeba coś w ten weekend znowu porobić fajnego. Także no jak mówię, zawsze gdzieś tam się coś pojedzie, coś zobaczy. A teraz idę do lekarza. Dobra, trochę z tej perspektywy. E, znowu szpital. Także to nie jest tak kolorowo, wiecie. Każdy ma jakieś tam swoje gorsze, lepsze dni. Ale vlogmas jest. Nie bójcie się, będę otwierać kalendarz. Nie zostawiam mnie tam. Nie ma takiej opcji. Dobra, ja jestem w szpitalu. Staram się wam pokazać. Włosy mam już takie, <laughs> jakie mam włosy. Masakra, nie? Nie widać na filmiku, kochanie, jak ten, jak, jak idę, wiesz?
Jak co?
Patrz. Czekaj, ja sobie poprawię trochę, bo wyglądam jak ci powinno, a nie iść do szpitala. <laughs> Patrzcie, jaki przystojniak.
Chodź.
E, bardzo dużo ludzi, bardzo dużo ludzi. To jest wieczny problem, żeby zaparkować. Co nie? I wiecie, jak ktoś gdzieś tam nie idzie, nie ma, nie ma kontaktu z tymi rzeczami, to nie zdaje sobie sprawy, ile ludzi choruje, ile ludzi odwiedza, bo to też odwiedza, nie? I też tutaj nie, y, lekarze i, i ci sanitariusze, to oni gdzie indziej parkują.
Też nie wiem, czy tutaj nie parkują.
Ale to chyba mają takie...
No to, nie no, jest tam gdzieś z tyłu też są parkingi, tak? Ale
Tu jest ginekologia, tu rodziłam. <laughs> No położy...
położnicze.
No ale też ginekologiczny, ogólny. To nie jest, że tylko położniczy chyba.
Jest tylko położnicze napisane.
Nie, kochanie, bo ja tam byłam na badania ginekologiczne, co?
No, no byłaś.
No ja nie przejdę szybciej, więc... Więc ten... Niech stoją sobie. <laughs> Nie żartuję, ale, ale ładne drzewo. Zobacz. Dobra, nieważne. Także idziemy. Nie będę wam tutaj truła tyłka, później się odezwę. Bo to ma być vlogmas, a nie...
Break one side, you always try and find the second one.
Yeah. So in ring ring
Będziemy uprawiać tutaj vlogmasy.
so you've got three ring structures in your body: pelvis,
Okay.
Ona piżamka sexy.
forearms, tibia and
Yep.
<laughs> Wyglądam jakbym jak...
foot.
<laughs> jakbym była pijana teraz, nie?
Imagine a polo.
Mhm.
Try and break, oh, try and break the whole of one side only.
Wymęczyli mnie.
You can't. So you snap it, you get two.
Nie, nie zostaję tutaj.
Okay. Yes.
Nie ma
Yeah.
That's the way I remember it.
takich opcji.
Okay.
You can't break one side of a polo, you have to break, break two.
Patrzcie, jak przytyłam, jaki mam tutaj ten.
Same with bones. So, fracture there, fracture there.
Ale humor mi zostaje. Miśka mi przyprowadzili.
So yeah,
A tutaj mam taką fajną szafkę, mogę sobie wziąć co chcę.
this, I think, is actually just the bone.
Nie, żartuję. <laughs> Oni mi chyba coś wstrzykli. <laughs>
So suspect that the how do you manage an infectious exacerbation of C O P D?
Co, jest godzina szesnasta pięćdziesiąt jeden, a my dalej czekamy. I sobie poczekamy, nie? Ale przynajmniej
Weź się posuń na plecy, bo przecież.
Misiek biedny musi na tym siedzieć, a to sam,
Zmieścimy się razem.
sam na zwolnieniu. Ej, ja chyba mikrofon zasłaniam. Sorry.
C O P D.
Także taki dzisiaj vlogmas, były inne plany, ale się bo
C O P D.
sfiksowało się trochę. Muszę szepczeć, bo to naokoło są no, ludzie, więc dobra, nie będę więcej was
Good.
I'm trying to remember what the C O is.
posłuchamy co
Obstructive.
mówię. Nagrywam cię na vloga.
No.
Tak. Mamy obiad tutaj. Taki. Powiedz coś.
Co?
Mm. To powiesz do ludzi dzisiaj.
Nic.
<laughs> Ojek, się ucieszyli. Na co czekamy?
To jest dobre pytanie.
Mm, wiesz na co czekamy?
Nie.
Na prześwietlenie, nie?
Dobrze, mnie te plecy już od wczoraj wiesz, bolą.
<laughs> Nie. Jak to się nazywa po polsku?
Prze, świa.
Ale prześwietlenie to jest X-ray, nie?
Mm.
A to, a ja na co czekam?
Na skan.
To też nie jest po polsku.
Na skan czy ska?
<laughs> Nie, to jest... O, nie mogę się śmiać. Nie wiem, czy mnie widać. Widać mnie?
Mm.
Ten. Mm. Nie, poważnie. Tomograf?
Rezonans magnetyczny.
Rezonans magnetyczny. Okej. Już na to czekamy. Jest godzina już siedemnasta trzydzieści cztery. Ale vlogmas. E, dobrze. Co chciałam wam powiedzieć, to jest godzina dziewiętnasta. Jesteśmy pod K F C. O, Misiek już usypia po całym dniu morde-, mon-, mordęgi? Mordęgi.
Tak, takie wolne.
Taki Misiek takie wolne sobie zorganizował. I co się wydarzyło? To jeszcze nie koniec dzisiejszej... Mm, no co?
Co jeszcze? No co?
Co się stało?
Co się stało?
No, co się stało?
Co się, co się, co się stało?
To y, nie tylko ja byłam w szpitalu, bo ja wyszłam, a Laura została przyjęta obok na salę.
Ja wiem przecież.
W sensie na razie czeka na emergency. Prawdopodobnie yy, prawdopodobnie coś. A zresztą nie będę gadała, ale leży w szpitalu. Za chwilę Misiek jej będzie zawoził rzeczy. Ja w ogóle wyszłam na własną odpowiedzialność, tak mi lekarz powiedział. Ale to tylko takie, wiecie, bo przecież ja tylko na skan czekam, więc to takie, chyba musi wszystkim to powiedzieć, nie?
Mm.
Yy, także jutro rano wracam, bo miałam zostać, ale miałam, mogłam iść do domu, więc wiadomo, że wybrałam dom. No ale co, wychodząc, trochę wcześniej dowiedzieliśmy się, że Laurę pogotowie zabrało do szpitala i Misiek biegał tak ode mnie, znaczy poszedł już tam do Laury, później przyszedł do mnie.
W tym samym budynku na szczęście była, za ścianą praktycznie akurat się tak złożyło.
No, no za ścianą, więc jeszcze jak ja wychodziłam, to jeszcze do niej poszłam. Misiek poszedł do samochodu.
Bo nie można tam na tym dwóch osób, no to ja ledwo tam stojąca, oparta na tym, Boże, no co za dziwny dzień. Słuchajcie, ja nie narzekam.
Jaki dzień dziwny? To tydzień dziwny chyba.
No, no tydzień, no w sumie tak.
Jesteśmy tu teraz tylko dlatego, że ja mam wolne przez plecy, nie?
No właśnie, jakiś fatum, nie wiem, jakiś czary mary ktoś rzucił, że wszyscy po kolei i to naraz, nie?
Na mnie ktoś czary mary rzucił, żebym w domu był. Bo będę musiał z wami do szpitala jeździć.
Ale to, no dobrze, ale to akurat dobrze się złożyło, bo tak to jak ja bym sobie poradziła?
Mm.
Nie wiem, jak ja bym sobie poradziła tak naprawdę. Nie mam kogo prosić o takie rzeczy. Eee...
Uważaj, bo będziemy jechać. W sensie na plecy.
No dobra, także pogadamy w domu. Nie będę tu gadać.
Ale czekolada.
Co? Czekolada, no. Moje dziecko dzisiaj ładnie sobie... Wiecie co, ja bym gdzieś usiadła. No otwieraj. Ktoś pierwszy. Dzień drugi. Uuu.
Jak mogę znaleźć? O, mam.
A w ogóle to nie podzieliłaś się czekoladką wczoraj.
Jak się ma podzielić?
Mm.
Jak mam się podzielić?
<laughs> No tak na trzy podziel.
A ty się podzieliłaś szminką?
Normalne.
Chcesz, to ja się podzielę moją szminką, nie ma problemu. W ogóle dużo osób pisało, że bardzo ładne. No normalne, bo tam pamiętasz, było chyba mało. Ty miałeś w zeszłym roku, parę razy już miałeś ten kalendarz. Oj, przepraszam.
Nie? Nigdy nie mam listopada.
Miałeś, bo na zdjęciu jest dzisiaj.
Tak?
No.
No to jeden raz miałem.
No to miałeś, no. Ale lindorków nie miałeś.
Mhm.
Lila, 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 lila.
Tutaj. Proszę być tak. O.
O.
<laughs>
<laughs> Taki uśmiech ładny.
Takie małe.
Pokaż tak, proszę, bo możesz tak. Dziękuję.
Takie małe.
No, lindorek z... Co to jest?
Wiewiórka.
Proszę bardzo.
Chciałem takiego trufela.
Żryj, żryj wiewiórkę. No dzisiaj, jutro może.
Chciałem trufela już.
Trufela już. Dobra, teraz ojciec. Ojciec, otwieraj kalendarz. A dzisiaj masz jedzenie na tym, na nosie. Zlisz jedzenie. Co zjadłeś? Świętego Mikołaja zżarłeś.
Nie wiem, święty, normalne.
Był święty. Weź mu to wytrzyj.
Mm. Mm.
No, już.
Uj.
Fuj.
Gdzie tą dwójkę się otwiera?
Nie to wiele. <laughs> Chciałbyś. I tam dżin, tak?
No.
A co pani dzisiaj mówiła? Że nie wolno, pan nie wolno dżinu pić.
No to pani nie wolno.
No. I co? Nie może znaleźć dwójki ślepaku.
No przecież są takie małe.
A ty naprawdę nie widzisz dziubie?
Aha.
Pokaż się. Spójrz, spójrz mi.
Nie pamiętasz, jakie one?
Ty strasznie się krzywisz do tego.
Kurde. No.
Nie, no tak nie widać faktycznie.
No właśnie.
Pomóc?
No.
Ale ja już widzę, gdzie jest.
Gdzie jest dwójka?
Mam okulary.
I nie ta.
Mm.
No, o...
Tutaj.
No ja też widziałam, a ojciec to taki ślepa kura.
Bo mam okulary.
No nie rób takich min, wiesz jak ty...
Ja poważnie.
<laughs> Ja wiem, że ty poważnie.
Taki.
No to takie malutkie.
To co tam będzie?
To patrz.
No.
Jak ja miałem to zobaczyć?
Co tam jest? Poczekaj, bo ja tak nie mogę kamery.
Nie wiem.
Możesz tak... I co tam jest? Co to jest? Co to jest?
Pierścień.
Jaki pierścień?
Czy to jest do otwierania piwa?
Arabeli.
Taki malutki?
Może? To nie małe.
Nie możesz wygrzewać?
Świeczka?
<laughs> Nie, no co to jest? Ten już myśli, że coś do żarcia. Dobra, ty się tam pobaw w wyciąganie. Weź może jakimś tym ostrzem czy coś. Nic nie... Przepraszam bardzo pana. Wszyscy bierzemy udział.
No.
O!
Mam.
Ma! Co to jest?
No to kurde.
Jakiś, jakiś brokat to będzie.
Green.
Barwnik? Co to jest?
Nie mam pojęcia.
Pokaż. Nie wąchaj.
Przecież ja tego nawet nie widzę.
Ja nie wiem, co to jest.
Jestem ślepy.
Brokat do picia. Takie jadalne pewnie.
Green sh, sh, brokat. Sh, shimmer.
Mm.
Lime flavor.
Woda.
Jest shimmer.
To zmienia smak.
Uuu, no.
dziesięć gram, no.
I to taki zobacz.
Tu widzę, że jest napisane, że są shimmer.
Taki brokatowy.
Fajne.
Fancy. No, fajne. Podoba mi się ten kalendarz.
A co było na pierwszy dzień?
A podacie mi mój?
Mhm. A co na pierwszy dzień był?
Tata, będziesz... Jutro ci kupię ten dżin, kochany.
Why?
No myśmy dzisiaj kupić.
To się otwiera?
Dzisiaj nie mogę.
No dzisiaj nie możesz.
Tak?
No nie, nie, tu jest kokardka.
Aha.
O, rozwiąż kokardkę.
Proszę.
No, rozwiąż kokardkę.
Trzeba związać.
I otwórz mi, proszę.
Wow! Jakie wielkie.
Oj, czekaj, wypadło. O czemu wypadło?
Obo do góry nogami.
No to wsadź to z powrotem.
Oj.
Akurat dwójka.
<laughs> I tak byś znalazła.
Serio? No, ale ja wsadzam z powrotem pudełko,
Do góry nogami.
żeby nie ten, żeby właśnie nie wypadały, nie? A wypadło anyway. No możesz potrzymać, tylko wiesz, tak o, żeby było widać to, co robię, nie? Otwieram i tutaj jest chyba lakier do paznokci. Nie! Błyszczyk do ust. Znowu taki za fajny.
O.
Nie pachnie w ogóle. Oh my goodness, look at that.
O. Jaki brokat.
Amazing. Bardzo ładny.
Obydwa macie brokat.
No! Ale patrz, jakie to... Daj na chwilkę mi telefon. Bo ja na telefonie. No, znowu super ekstra. Ale będę laska. Neweska. I to się nazywa Luna.
Nie.
Lip. No, ja ci pootwieram. Dobra. To do zobaczenia jutro. Trzeciego. Pa, pa. Dwudziesta. No. <laughs> A ty?
A ty? Ty obrażony, tak? Machaj. Paduś? Nie chcę się pożegnać.
Maki.
Trzy.
Dobra, nie, to nie.
Powiedz dobranoc.
Dobranoc. A. <laughs>